Dzień dobry kochani, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj ze mną Natix, Citrox, Jawor i
Hej!
I Skipper!
Freli.
I jesteście też wy.
Wiedzy...
Wy jesteście najlepsi.
Tak, to prawda. Dzisiaj zrobimy sobie wielki quiz o YouTubie.
Ja wiem, kto go wygra. Max, bo Max najwięcej ogląda YouTube'a.
Nieprawda! Ja nie oglądam YouTube'a.
Nie, Maxiu może dużo wiedzieć, tak wbrew pozorom.
Może dużo wiedzieć, tak.
No.
Dobra, jak robimy?
I ty też, bo jesteś najdłużej.
No właśnie, no
No właśnie, wiesz, różnie to
No.
właśnie, no właśnie.
bywa, ja już trochę bumi, już mogłem zapomnieć o.
Bumi! <laughs>
Tak się nie mówi? Myślę, że to jest...
Nie, tak się nie mówi.
Dinozaur się chyba mówi, wiesz? Nie mówi się?
Ej, Karol, ale ty masz zmarszczki. Zaraz zobaczymy, jak będziemy siedzieć, bo będziecie w parach grać i te pary będą różne, nie tak jak siedzicie.
Błagam, oby nie
Okej.
No właśnie, z racji tego, że Natalia jest jedyną dziewczyną tutaj, która bierze udział, to Natalia tutaj wylosuje, z kim jest w parze.
Znatix, ja chcę być z kimś innym, proszę. Błagam, tylko nie mnie, proszę, kochanie, tylko nie mnie.
Dobrze. Jawor!
Ja im życzę powodzenia z naszym teamem, człowieku!
Damy radę. Let's go! To może Natalia po prostu z Maxem się...
Dobra?
Tak.
Tak, ja zapomnieliśmy o jednej rzeczy jeszcze. Nie zapomnijcie o subskrypcji tego kanału, ponieważ na tym kanale filmy pojawiają się w każdy.
Poniedziałek i czwartek.
O 16:30. Zostawcie lajka, jeżeli chcecie więcej filmów tego typu.
Dobra, moi drodzy, mam tutaj kubek Porsche, bo nie mogłam znaleźć...
Ola, wiemy, że macie Porsche, naprawdę, serio. Wszyscy wiemy, że macie Porsche.
Mam po prostu kubek termiczny, tak? Jak będziecie chcieli odpowiedzieć, to musicie ode mnie wziąć ten kubek, żeby odpowiadać.
A, czyli tak naprawdę ja z Karolem ciągniemy cię za kubek.
Tak, cały nasz sprzęt jest jeszcze spakowany w kartonach i nie mogliśmy nic innego znaleźć.
To fakt.
Ja w plecaku mam fajną rzecz, ale...
Ale plecak został w domu.
<laughs> Tak,
Tak.
No.
plecak nie mam ze sobą.
Więc to jest zasada i w sumie kto będzie miał kubek, ten odpowiada.
Mhm.
Jeżeli źle odpowie, no to druga drużyna ma szansę odpowiedzieć.
Dobra, grajmy, zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu.
No i drużyna, która ma najwięcej punktów, wygrywa 200 zł.
Dobra.
Kończysz pytać, przestań.
Słucham.
Zaraz...
Czy mogę znokautować przeciwnika?
Dobra, moi drodzy. Jaki czas miał Patec podczas maratonu?
Weź, weź. Kto bliżej?
Co bliżej?
Kurde, to chciałem zapytać.
Tu możemy zrobić kto bliżej.
No poczekaj, stary, ile się biegnie na godzinę?
No ja nie oglądałem akurat tego odcinka.
Nie no, robi się na luzie w 2,50 coś.
Okej, zaufam ci.
Ja mówię 2,50...
6.
Wyżej czy niżej? Chyba niżej bym dał.
Niżej.
Po prostu niżej.
Daj 2,55. O jedno niżej.
A bez kitu, no tak, 2,55, no.
4 godziny 15 minut.
Bliżej.
Nie no, jakby chciał, to by zrobił te 2,56, ale mu się nie chciało.
To mi się pomyliło z półmaratonem chyba.
To, mamy to Skippy, dobrze.
Cior. Ej, a co ze mną?
Mamy to Frey, dobrze.
Nie.
Ile wyświetleń ma film Konopskiego? Tania.
Pandorka, Pandorka.
Pandorka, ja wiem ile, ja wiem ile.
Ile? Ty wiesz, stary?
16 milionów.
16 milionów? Nie ma tyle.
16 milionów.
12 będzie około.
12 milionów.
Tak jest, widziałem go ostatnio!
Dobrze, 1-1.
Dobra, jest okej.
Sorry, sorry, pomyliłem się, mordzia.
Nie, nie, spoko, na dobre i na złe. Nie ma problemu, serio, wiadomo.
No, tak, tak, na dobre i na złe.
Na dobre i
Na dobre i na
I na złe.
na złe.
złe.
Kiedy powstał YouTube? Jest to dosyć specyficzna data.
Znaczy ja znam miesiąc i znam rok. Sierpień 2005.
Myślę, że ma rację.
Nic mi nie przychodzi do głowy.
Może to jest na zasadzie, że wiesz, że to jest 08, 05, 08, 05 na przykład. Albo 08, 08, 05. No ale to też tak trochę.
To już końcówka nie gra, nie?
No nie, ale 05, 08, 05, może o to chodzi ze specyficzną datą.
Chociaż miesiąc i rok trafcie.
Sierpień 2005.
Źle.
Co?
Właśnie mi się wydaje, że później ogólnie.
Mi się wydaje, że... Mi też mi się wydaje, że później, nie 2005. Ja bym powiedział, że 2,6.
2-6 marzec.
No nie no, marzec?
A czemu nie marzec?
Czerwiec, może 06, 06 czy coś.
Czerwiec? No dobra, to zaraz coś...
Czerwiec 2006 rok.
14 luty 2005.
Luty.
Czyli, okej, czyli walentynki.
A, okej.
Walentynki, no.
Ale wiedziałem, że 2005.
To ja nie wiedziałem.
Ja byłem pewny. Bo na początku tam była muzyka tylko, nie było w ogóle
Walentynki.
Okej.
jakby wideo, nie?
Mhm.
Okej.
To będzie łatwe pytanie. Jaki jest najpopularniejszy odcinek na kanale Citrox?
Albo Messenger, albo triki z wodą.
Znaczy ukryte funkcje?
Messenger.
Ukryte funkcje Messenger, tylko ile było tych funkcji?
Mhm. 10.
A nie 5?
Nie, 10 ukrytych funkcji było zawsze.
10 ukrytych funkcji Messengera.
Dobrze.
<laughs> Jest!
Dobrze, piąteczka, 2-1.
Nie, nie wiedziałem ile funkcji, ale wiedziałem, że ten film.
Ej, ale byłam w szoku!
Ty może powinieneś mieć kanał technologiczny, a nie ten.
Dowiedziałam się.
Powinieneś być Citriak. Jak?
C-Tech.
Ale był taki pomysł,
Citek.
No.
żeby jest Citek kanał, no.
Ilu członków Gen Z ma swój kanał?
Mortalcio Kartoni.
Tak. Świeży Hania.
Bartek Kubicki, Faustyna.
Tak, tyle.
No tak, 6.
No 6, tak, 6.
6.
Źle. 5.
Portal to nie jest Gen Z!
Mortalcie nie jest Gen Z!
Moi drodzy!
5.
O Jezu.
Natalia to rozkminiałem, tego nie wiedział.
No.
Natalia do mnie.
Od razu jak Maxiu powiedział, to mi się skojarzyło, że przecież Mortalcio odszedł z Gen Z.
Mocne. Mocne.
Także 5.
I też świeży dopiero co otworzył kanał, więc ja stwierdziłam, że to będzie takie
No tak, nie, dobre, dobre, dobre,
No.
śliskie.
dobre. No.
Jest git.
It's okay.
2-1.
2, 1.
Beka, beka z was.
Proszę.
3.
3-1.
3-1, moi drodzy.
Jeszcze
3-1.
Haha.
Beka.
lepiej, jeszcze lepiej. A dla nich.
Jak nazywał się talk show Gimpera?
Może.
Wiesz!
Lekko nie będzie!
Czemu ty tego nie wziąłeś?
No.
Lekko nie będzie. Poczekaj, chwilę.
Jak nie
Kurde, wciula mnie robi.
Nie, nie wiem, ale nie wiedzą.
Lekko nie będzie.
Ostatecznie?
No.
Poczekaj, chwilę.
Dawaj bidon.
Nie, czekaj.
Dawaj bidon.
Specjalnie tak robią.
Ale mnie nie
Dawaj bidon.
Specjalnie tak robią.
bejtuje.
Bejtuję, no.
Dawaj, dawaj.
Lekko nie będzie, masz bidon.
O, dobra.
<laughs>
Aj, wiesz, może się zamieńmy.
Zamieńcie się.
Tak, chodź, idź ty dalej, co ty kurczę, Jezu.
Zamieńmy się, serio. O, nie wiem, że przegrywamy, ale nie bij, proszę.
To za to, że przegrywacie.
Jakie miasto zakorkował Budda?
Wiesz! Żartowałem, nie chciałem, żebyś tego brał. Serio, nie chciałem, żebyś to brał.
Ja chyba...
Podczas, ja wiem podczas czego.
Ja wiem, on za...
Czego? Mi się kojarzy, ale nie jestem pewna.
Niech oni odpowiedzą i pogadamy.
Ej, bez kitu, chyba tak.
Ale nie wiem, nie wiem, nie...
A ja bym to walnął.
To, ale to moje?
Ja znam? Tak, twoje.
Tak?
No, jak...
Dawaj, jedziesz.
Radom.
Mi się kojarzy Rzeszów.
Okej, dla mnie to był totalny strzał, ale tak mi się skojarzyło coś z Gliwicami, nie wiem czemu.
Chyba że nie chodzi o to stację. Właśnie, ale my powinniśmy mieć teraz dokończone pytanie.
Nie!
No dlaczego nie? No wy wyszarpaliście.
No dlaczego nie? My nie wyrywaliśmy.
My nie
Okej, tak, dobra.
W sumie tak, tak zawsze jest w
wyszarpaliśmy.
Powinniście, tak.
W familiadach i tak dalej.
familiadzie i tak dalej. Podczas akcji tankowania aut.
Mi się wydaje, że to było coś na R. Właśnie chciałem powiedzieć Radom albo Rzeszów.
Okej.
Rzeszów.
Dobrze.
No mówiłem!
Jest!
1-1.
Przepraszam! Ja się nie odzywam, serio!
Dobrze.
Powiedziałem Karolowi na ucho, a Karol...
Maksiu, graj sam! Nie, graj sam, serio, nie słuchaj mnie, nie słuchaj mnie, proszę cię.
A ja mówiłam, że Karol będzie dużo wiedział, bo on najdłużej jest na YouTubie.
Serio, nie mam pojęcia.
Ile jest filmów na kanale Jaworscy Gotują?
Nie bierz, nie bierz. Nie bierz.
O ile można... Kto bliżej?
Kto bliżej po prostu. No to tak.
No to kto bliżej? Na 3-4.
3, 2, 121.
Ale raz.
95.
81.
Mordzia jest chill, jaka faworka.
Faworka, jaka faworka?
Jaka faworka?
O, Citroxa kanał!
Jaworscy gotują.
Sorry, że znam twój kanał lepiej niż ty!
A, <laughs> faktycznie, dobra.
No sorry!
Tu nie ma takich nowoczesnych pytań YouTube'a, ja nie nadążam.
Nie ma, dobra, nie, okej, jedziemy dalej.
Uwaga, uwaga! Pytanie numer 9. Jaki owoc występuje na profilowym czajnika na YouTubie?
Bierz! Bierz!
Ja nie wiem.
Ja nie.
Bierz! Banan!
O, odbijamy się od dna.
Uwaga, uwaga. Jaki jest drugi najpopularniejszy słodycz na kanale Jawor? W sensie największy słodycz.
Ja nie wiem. Robiliśmy wszystko.
Coś z Kindera, stary, musi być.
Myślisz, że z Kindera?
Nie wiem, stary. Kinder jajko bym powiedział.
Oni robili Kinder jajka?
Było czy nie?
Ja nic nie wiem.
Ale im chyba nie wyszło wtedy, ale...
Powiem tak, Karol coś dobrze kojarzy z tym, że tam nie wyszło i tak dalej.
Było, nie? Mieliś taką formę, coś tam jakieś tak się
W sensie chodzi o sam odcinek. No tak, był taki.
Tak, odcinek, no.
Nie wiem, czy pianka też nie miała dużo.
Pianka, bo Paweł tam tak te.
On tak <laughs> klepał to.
Tak klepał ją, no.
No uspokój się! Paweł, zostaw moją marshmallow.
Normalnie jakbyś tak klapsa komuś dawał.
Paweł.
Pianka miała dużo.
Weźmy piankę.
Weźmy piankę.
Daj, no tak piankę.
Strzelmy w piankę, tak.
Piankę.
Pianka.
1,8, koło 1,8 ma pianka.
Ale idą.
Dobra, wiem, trzeba ogarnąć.
No.
Jaki jest drugi najstarszy film na kanale Friza?
Nie wiesz. Kurde, co ty zrobiłeś, człowieku? Wiśnia rolki są pierwsze.
Wiem chyba.
Nie wiesz, nie wiesz, tylko ci się tak wydaje.
Wiem. Mi się wydaje, że zostawił to dla mema na kanale.
Ja bym powiedział, że jest to film, w którym opowiada o Wersow. Jak się spotykali, a nie byli razem i to jest ten film.
I to jest wasza odpowiedź?
Tak, wydaje mi się, że to jest to.
No, ja... Dajmy to.
Tak?
To nie jest to.
Nie.
Wydaje mi się, że został film, ale nie jestem pewien, to tylko mówię, że zabiłem kolegę prank, on miał taki film.
No, okej.
Było.
Był.
Okej, to możemy obstawić, bo ja nie mam żadnego pojęcia.
Był i nie wiem, czy on tego nie zostawił, ale jak mi Max powiedział, to mi się przypomniało, że on chyba wszystko usunął do filmu Kinga Wyjaśnienia, czy coś takiego, jak zerwał z Kingą. I to może być ten film, Wyjaśnienia z Kingą, to jest film, który
Okej.
No.
został.
No tak, najpierw wyjaśnienie, a później przedstawienie nowej dziewczyny.
Tak, później była dopiero Werka.
Masz rację.
Chociaż był film, w którym on opowiadał o Wersow jeszcze jak był z Kingą i nie mówił, że to Wersow. Było coś takiego.
Było coś takiego, że odpowiadał na takie pytania czy coś, no.
A, było coś takiego. No. No ja chyba obstawiłem wszystko wyjaśnienia.
No możemy obstawić.
Wyjaśnienia po zerwaniu z Kingą.
Źle. Pokémon. Pokemony.
Kurde, chciałem
Trąba.
A ja też tak myślałam, ale
powiedzieć!
Trąba! Patrz, ja tak wchodzę i mówię, na 100%
mówię, nie ma już tego.
Chciałem.
Ej, trąba!
jakiś ten...
Poznajcie trąbę!
A.
Teraz tak. Będzie trzeba coś zrankingować. Top 7 youtuberów.
Nie wiem.
Od najwyższego do najniższego.
Indywidualni twórcy.
Nie mówimy o tych kanałach typu tam z
Bazyla i tak dalej.
Bazyla.
bajkami i tak dalej.
Dobra.
Okej.
Mówimy o twórcach takich YouTube'owych.
Pierwszy obecnie i tak jest Freeze.
Freeze, na pewno.
Potem jest Blowek. Następnie mamy Remka.
Rezi.
I tu mamy pewną trójkę, czyli mamy Freeze, Blowek, Rezi.
Tak.
I co mamy dalej, Karol?
Q jest wysoko.
Ale no Stu nie ma aż tyle.
Ma, stary, on ma po 4 bańki, myślę. 3 coś na bank ma.
Nie jest w top 5, Karol.
To kto?
Być... Dobra, to chociaż 5, no.
No, ale
Dobra.
Jak jesteście już tacy słabi.
okej.
Czyli co? No nie, lecimy od góry, to już pewniaki.
No tak, no Freeze, Blowek, Remek.
Freeze, Rezi.
Co mamy potem, Karol?
Ja bym powiedział Stu.
Serio dałbyś Stewarta?
Dałbym go.
Stary, on miał mega dużo subów. Wardęga, stary, ma mega dużo.
Wardęga ma dużo, Wardęga ma dużo.
Pies pająk przecież, stary.
No ma, ale nie wiem, czy ma aż tyle, wiesz?
Ma, no, tylko nie wiem teraz, czy jest...
Czy ja mam wam ograniczyć czas?
Czy ma Dobra, nie, okej, ja bym dał na piąte miejsce Wardęgę po...
Tak.
Nie no, przed Stu chyba, czy nie?
Jak chcesz.
Chris, Blowek, Rezi, Stu, Wardęga.
Blowek, Rezi, Stew.
Taki stary kanał.
Jazda!
Jazda, czyli to dla nas punkcik?
Punkcior!
Tak. Ile sezonów miała ekipa?
Mam!
Ja pierdzielę!
Jestem cały i zdrowy.
Aparat był tyle od wywalenia się.
Czekaj, bo przesunąłem kadr. To, bo nie skupię się.
Ekipa. Ile sezonów?
Ekipa?
Nie wiem.
3?
Oni powiedzą, że 4 pewnie.
Teoretycznie sezony ekipy dalej trwają chyba.
3 był na pewno.
No ale czy...
Sezon trzeci nagrywali?
Nie, nie. Sezon czwarty to wisiał jeszcze w domu ich ten.
Co ty
Masz,
Czwarty czy trzeci?
gadasz?
tak, sezon pierwszy, potem drugi byli w Stanach, trzeci się wprowadzili do domu i przejechali tam jeszcze czwarty.
Do tego nowego.
Zaczął się czwarty i oni w czwartym, w połowie czwartego zaczęli się wyprowadzać.
Okej.
Sezon czwarty przecież była piosenka, byli na Hawajach.
Dobra, odpowiadajcie jak chcecie,
Tak, na pewno.
Dobra, mówcie, no.
odpowiadajcie.
4.
4.
4.
Mówcie, mówcie, no.
Dobrze.
Powiedzcie sobie, no.
4.
4.
Dobrze.
4.
Dobrze, no.
7, 4 tam wiecie.
Daj spokój.
Jaki film aktualnie jest top 1 na karcie na czasie?
Nie wiesz!
Wiem!
Ja wiem.
Ja też wiem! Pokafona z czajnikiem i ostrym.
Źle.
Było. Na 100% było, bo widziałam, że Blowek wstawiał na IG.
Było. Tak.
Może być otwarcie kanału 0.
Dobra, ale szacun, stary. I tak, dobrze było.
A to było coś takiego?
Wczoraj jeszcze był.
Bo jest kanał 0 i Karol mówił, że już wpuścili jakąś zapowiedź, to może mieć dużo.
Shit.
Nie, wiem, Faustyna.
No, ma rację.
Faustyna zgadnij po telefonie do pasu i chłopaka po telefonie.
To miało dużo viewsów. Faustyna.
No nie!
Dobrze, Natix, dobrze jest mieć w drużynie.
Widziałam, że wstawiała na Instagrama, mi się przypomniało.
O, widzicie.
To story oglądam.
To patrzy na kartę na czasie, mordzia.
Nie wiem w ogóle, ktoś tego używa?
Bardzo dobrze.
Ja nie, bo mnie na niej nigdy nie było. Kim AJ nagrał odcinek, gdzie spędził 48 godzin w służbie ochrony państwa?
Bierz!
Wiesz?
Ja mam! Z Kacprem Blońskim, z Błońskim.
Błoński, no.
Nie, shit.
Tak, ja też wiedziałem.
Tak, tak.
Tak.
Ej, dobrze wam idzie.
No.
No a jak? Kompan.
Zmiana, serio, zmiana, zmiana.
Zmiana?
Chcesz się zmienić?
Mordzia, zmiana, miana.
Nie, nie.
Okej, bo ja może lepiej z nimi, ja będę się z nimi lepiej szarpał, no.
Dobrze wam idzie, ty będziesz lepiej walczył, no.
W którym odcinku twoje 5 minut, dalej rączki.
Był Paweł.
Tak, 100% chodzi o mnie.
Jakiego to w ogóle?
To był drugi odcinek i to było 50 basenów.
Trzeci? Drugi, okej.
Dobrze.
To było łatwe.
To było tak proste.
Ile, jakie albo jaką wydała płyt Julia Żugaj?
A o kurde, no.
Dobra, no easy.
Dobra, nazwy płyt?
Totalnie nie wiem.
Czy ile?
Nazwy i ile?
3 wydała. Ona miała to jakoś Ona miała jakoś to nazwaną...
Nie podpowiadaj im, bo i tak nie powiemy trzech.
Nie powiemy sobie.
Czy na pewno 3?
Ale poczekajcie.
Miłostki! Świąteczne miłostki.
Miłostki, no było coś miłostki.
Dobra, spokojnie.
Miała pierwszą płytę, ona była taka kwiatowa.
Nie mam pojęcia.
Kwiatowa. On myśli, że ona w kwiaciarni ona pracuje.
2 albo 3 płyty miała, nie wiem.
Ja też nie wiem.
Nie wiem. Miłostki były jakieś, to mogę podpowiedzieć.
No ale to chociaż dajcie liczbę.
3.
Źle.
Czy mogę? Płyt były, otóż, Pawle, tylko dwie.
Tak, były dwie wtedy, no.
Dwie. Jakie?
Okej.
Święte Świąteczne Miłostki, a druga była...
Miłostki i świąteczna harmonia.
Czyli co?
Czyli dostajecie punkt, no bo powiedzieliście dwie, no.
Liczbę powiedzieliście, no.
No to git.
Elegancko.
Macie farta, no.
Mortalcie i Kartoni, jak dołączali do Gen Z, to usunęli wszystkie filmy ze Swoich kanałów. Jaki film został na kanale Kartoni?
Bierz! O kurczę!
Kazałeś mi, stary, zrobiłem to dla ciebie.
A, na kanale myślałem, że Mortalcia.
Kartoni.
Ty na kanale Kartoni.
Na kanale Kartoni.
Na kanale Kartoni?
No.
Na Kartoni.
Nie mam pojęcia, co ona nagrywała w ogóle wcześniej.
Stary, ja bym powiedział, że to było jakieś...
<laughs> Nie wiem, przeprowadzka jakaś może.
Właściwie albo chciałem powiedzieć przeprowadzkę, albo Q&A z chłopakiem.
<laughs>
Ewentualnie mogło jeszcze zostać...
Nie wiem, czy też coś nie z rodzicami, albo jakiś prank, oni pranki robili.
Ja nie wiem. Pustka w głowie, dziura.
Przeprowadzka jakaś.
Źle.
Dobra, czy ja mogę powiedzieć, że to był pierwszy film na jej kanale, który był nagrany?
Możesz tak powiedzieć.
No to powiem tak.
To nie. Moje 21 urodziny.
Nie.
To był taki, że wszyscy się zastanawiali, o co chodzi i wszyscy oglądali ten film, nawet my patrzyliśmy na niego
Okej.
Okej.
wtedy.
Okej.
To nie wiem, nie wiem.
Jaka jest najpopularniejsza piosenka na kanale <laughs> Mortalcia?
Wiesz.
Ja myślę, że ekipy.
Myślałam, że werki i...
On ma jakieś...
Czy jakaś starsza.
Nie wiem, ile ona ma viewsów.
Tak.
Kinderki też mogą być.
Nie, ale nie kinderki. Ta będzie miała szkło. Kinderki na pewno mają około 20.
Kinderki mają dużo.
Nie wiem, czy szkło nie ma. Chociaż nie, szkło nie trafia tak mocno.
Bardziej kinderki mi się kojarzą, no.
Wiesz, letniaczki trafiają w ludzi. Dobra, robimy tak?
No.
Kinderki.
Dobrze.
Kurde!
Też chciałem to powiedzieć.
Która youtuberka przeprowadziła się ostatnio?
Jasnych.
No słucham, gdzie się przeprowadziła, moi drodzy koledzy?
Czekaj, ale poczekaj, dokończmy sobie pytanie. Która youtuberka przeprowadziła się ostatnio do Krakowa po Warszawie może z powrotem?
Do. Chodzi się o Faustynę w tym wypadku?
Ale nie, bo ona się śmieje, więc to odpada.
Beka jest z nas trochę, bo jest...
Nie, ja się śmieję,
Nie.
<laughs> Jest nas beka.
że musicie sobie totalnie dopowiedzieć wszystko.
Dobra.
A mi chodzi bardziej, może być jakaś przeprowadzka za granicę, stary. Ostatnio chyba teraz Zaklina się przeprowadziła do Stanów.
Andziaks, stary, przeprowadziła youtuberka. Andziaks! Andziaks!
Źle.
Dokończ nam pytanie.
Przeprowadziła się ostatnio do kampera.
Ja
Yeah,
A, to
wiem!
ja też wiem!
Siostra Lewiego.
Wiki, siostra, tak.
Tak.
Nie!
<laughs>
Kurde.
Wiedziałam, że po prostu każdy się rzuci na to pytanie.
Ale to było podchwytliwe, no.
Stwierdziłam, że dam taką odpowiedź.
Ale za Andziaks dobrze kminiłem.
Tak, ja chciałem, gdybyście źle odpowiedzieli, ja
Dobrze, no.
Kurde.
chciałem powiedzieć, że za 2 punkty możemy odpowiedzieć bez teczki, chciałem powiedzieć Andziaks.
No.
No.
Musicie wymienić co najmniej 3 osoby, które były w Disneylandzie albo w Disney Worldzie.
Ja,
YouTubie.
Mega dziwne.
Wika F od Narfa na pewno była z Narfem. Werka była, no i tyle.
Werka była z siostrą na 100%, no.
Jawor, Wika F i Werka.
Czy Wika F była?
Wersow.
No nie wiem.
Nie wiem, że to było na kanale Faunarf.
No nie ma.
Lexi była na bank.
Lexi? Ej, była Lexi, miała fotkę na IG, tak, była Lexi.
Wydaje mi się. Była.
Ale chodzi mi o, żeby były filmy.
Ma chyba film z tego, jak była z rodzeństwem.
Czyli zostawiamy Jawora.
Wydaje mi się... Tak.
Co jeszcze powiedzieli?
Czekaj, kogo powiedzieli? Nie pamiętam. Jawor, Wika F i... Zapomniałem, stary, przysięgam.
Jawor, Lexi.
Nie no, panowie, to naprawdę?
Nie chcecie powtórzyć?
Nie.
Ej, my byśmy byli przyjaciółmi i byśmy to zrobili.
Wersow.
Ej, tak, Wersow, tak, sorry.
Jawor, Wersow i Lexi.
No dobra, punkt dla was.
No dobra, punkt dla was, nie będziemy już teraz się zagłębiać.
Tak, szukam.
Pierwszy odcinek na kanale Wersow to...
Szykuj się.
Nie, czemu to zrobiłeś?
Yeah. A co wiesz?
Nie.
Nie musicie powiedzieć dokładnego tytułu, ale jakby o co chodziło i jakby co się działo.
Dobra, poczekaj, ja wiem. Oni siedzieli z Frizem w kinie chyba i opowiadali coś.
Tak?
Ale co tam robili?
No właśnie. My wiemy.
Gadali.
My
Opowiadali
My
wiemy.
swoją historię poznania się.
wiemy.
No dobra, to jest nasza odpowiedź? No jest to...
Siedzieli w kinie i robili Q&A.
No dobra, no można to zaliczyć. No czy to prawda, że to był pierwszy odcinek, który dalej jest kontynuowany ogólnie na jej kanale.
Okej.
Nieprawda.
Tak.
Pierwszy film to jest wspólny tatuaż.
Nie, pierwszy film to jest czy to prawda, że?
Oczywiście, że tak. Nie, sprawdź.
No to sprawdzałam!
Bo jak się sprawdzał przed sekundą masz.
Ja sprawdziłem przed sekundą, o co ty mówisz?
Czemu sprawdziłeś przed sekundą? Oni oszukują!
Czy to prawda, że?
Nie, pierwszy raz. Ty źle sprawdziłeś tytuł.
Czy to prawda, że?
Nie dość, że oszukiwał, to jeszcze
Ja
Tak!
źle oszukiwał!
pierdzielę, Maciu.
Mamy z Frizem wspólny tatuaż, to jest tytuł, ale ogólnie to jest Q&A, czy to prawda, że?
A ja przeczytałem tylko wspólny tatuaż.
Czyli dobrze, no.
Dawaj telefon. Nie no, daj ten telefon.
Jaki? Mam w kieszeni, to nie będę brał, no, pierwszy raz.
Nie, pierwszy raz, serio. Tylko pod kątem to
Pierwszy raz.
Pod kątem.
zrobiliśmy. Pod kątem to zrobiliśmy.
Już nie ma nadziei dla was.
Dobra, gramy.
Gdzie na odcinku Gen Z poleciała Hania z Olkiem?
Nie oglądam Gen Z.
Oglądałaś to? Oni teraz lecieli w różne
Wiem,
Nie
strony.
wydaje mi się, że Londyn.
oglądałam, ale znajomi nam wymieniali 4.
Gdzie?
Wydaje mi się, że Londyn, stary.
No to dawaj, bomba, bomba, nie!
Ale nie, poczekaj, bo... Nie, poczekaj.
Strzał!
Natix kiwa głową. Faustyna z kartonie poleciały do Włoch.
Nie daj sobie psychy zniszczyć.
Poczekaj. Świeży z Julitą polecieli gdzieś do Szwecji chyba, albo jakaś Skandynawia.
Oni? Tam, gdzie było zimno? Tam, gdzie było zimno?
Dobra, na bank Londyn, Natalia nie umie kłamać.
Londyn.
A, mówiłem, nie ta psycha, nie ta
Polecieli do Londynu.
Nie, jak
Polecieli do Londynu.
psycha, mordzia.
już zaczęła na bank, tak zimno tam, to już wiedziałem, że to jest to.
I moi drodzy, ostatnie pytanie.
Lepiej
Jaki jest rekord na polskim YouTubie?
No,
I teraz może być live'a, wyświetleń, piosenki.
Stary, co? No musiałem!
Wszystkiego.
Live'a Buddy.
680 tysięcy.
680 tysięcy.
Źle.
Kurde.
Co?
Jaki jest rekord?
Wyświetleń za 4K?
Nie. Godzin bez snu na polskim YouTubie.
O Boże.
50 ponad na pewno.
Mortalcio nagrał 50, a Karol z Dęba zawsze nagrywa, że pobija Mortalcio godzinę.
O jeden.
Możecie się pomylić o 3-4 godziny.
51 czy 7,2? 51 ja bym chyba dał.
Tak myślisz? Ale tak byśmy się mogli pomylić o 2-3
Mi się wydaje, że
Oj
godziny.
Oj, stary.
mordzia, oj mordzia, ale wstyd ogólnie, ale wstyd.
50.
54 dajmy. Czyli 54, czyli pomyłka 51 będzie, 51 się zalicza w granicy błędu. 54.
Z tego co ja wiem, to jest więcej.
Ty nagrywałeś przecież chyba 51.
Aha.
Z Dęba ciebie pobił.
Ale poczekajcie, poczekajcie, poczekajcie.
Czy w ogóle Zdęba był najwyżej? Tak
Z tego co widzę, z tego jak pisałam, że godzin H bez snu, wyskakuje mi Bodzio 73 godziny bez snu 3 lata temu.
On tu chyba nie zrobił tego, wiesz?
I jeszcze jest Eka, nie spałem 66 godzin.
Czyli tak jak 72 mi przychodziło.
Dobra, to i tak jesteśmy źle.
Okej.
Kto wygrał?
Ten tereren!
Oni wygrali niestety.
Wygrali.
13 do 7.
Haha, ale zostaliście
Loserzy, piąteczka.
Nie, ale...
zjechani z ziemią.
Powiem ci czemu, bo były tam jakieś takie
No.
Jakieś takie...
pytania.
W ogóle, nie wiem, serio.
Nie wiem.
Wiesz co,
Ja już
Nie,
ja znam lepiej
chyba...
naprawdę.
twój kanał.
Tego?
To były jakieś pytania z 5 lat, stary.
Nie, serio, nie wiem.
Ja nie wiem, chyba masakra.
Nie, no dobra, gratulacje, serio, no.
Łatwa wygrana.
Gratulacje dla was.
Nie, serio.
Stówka dla ciebie, Natalia, stówka dla ciebie, Paweł.
Dobrze, jedziemy do Maka.
A ja się nie dzielę z tobą.
A co ze mną?
To moja wygrana.
No i bardzo dobrze.
Więc subskrybujcie kanał, zostawcie łapeczkę w górę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Nie umiesz ściągać, stary, nawet.
Pa!
Pa, pa!
Bez kitu ty nie umiesz ściągać.